Pyk, pyk.
Pyk.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku naszego show dla kanału Życie Stolicy.
Naprawkę w życiu stolicy.
Mikołaj Jaok, Janusz.
Ziemowit Piast Kossakowski.
Szanowni Państwo, dzisiaj porozmawiamy o newsie tygodnia, czyli zatrzymaniu Romana Giertycha, byłego człowieka znienawidzonego przez Salon Trzeciej R P i Gazetę Wyborczą, a dzisiaj bojownika o wolność z kaczystowskim reżimem.
Niesamowita postać Romana Giertycha. W ogóle zastanawiam się, czy to nie jest to taki trochę metaforyczny koniec Romana Giertycha, z którego zawsze była okrutna beka i to właściwie w jakiej formacji on nie był, to była z niego okrutna beka i to jest, to jest bardzo, to jest postać, która, na której trochę żerowałem przez pewien czas, nie będę tutaj, nie, nie zachęcam do kupowania mojej książki, bo wydawnictwo mi nie płaci becla, ale generalnie opisałem nawet w książce, że przez jakiś czas byłem Romanem Giertychem, Giertychem pracując, pracując w radiu.
A mam tę książkę, mam ją.
Yy, używałem takiego urządzenia, bo jedyny wiarygodny w miarę głos, który dało się uzyskać po podłączeniu do hybrydy telefonicznej, właśnie, mm, właśnie uzyskiwałem Romana Giertycha. Udawało się jakoś, jakoś Romana naśladować.
Czyli...
Dzwoniłem do różnych ludzi, jako do polityków, jako Roman Giertych dzwoniłem. Nawet yy, w pewnym momencie dzwoniłem do swoich znajomych jako Roman Giertych już nawet.
Ale tak ci ten, to urządzenie taki syntezator mowy generuje?
Tak, tak, dzwoniłem, tak, robiłem, to jest syntezator mowy Giertycha, ale może nie będę reklamował.
I zadzwoniłeś, witam serdecznie, Roman Giertych.
Dzień dobry, Kancelaria Prawnicza Nowy Świat, Roman Giertych. Dzień dobry. No.
Dzień dobry. A w ogóle jeżeli chodzi o kancelarię prawniczą na Nowym Świecie, to byliśmy, ale to...
Przedsięwzięliśmy, nie żadne, ale przedsięwzięliśmy małą wyprawę i taką krótką relację wam teraz przedstawimy. Dzień dobry, zbliżamy się do kancelarii Romana Giertycha. Chcemy zobaczyć, czy będzie tam ktoś, kto będzie chciał usuwać jakieś ślady, czy coś takiego, czy ktoś dostał gryps. Nie trudno zorientować się, gdzie jest kancelaria Romana Giertycha, ponieważ naprzeciwko stoi radiowóz. I proszę zasłonić twarz, zasłoń buzię. Dzień dobry, można sprawdzić, czy ktoś jest u pana Romana jeszcze? Czy nie bardzo? Nie można rozmawiać, dobrze, to się nie, to nie męczymy. A może tutaj jest jakieś, może tu jest jakieś tajne przejście do Romana. Jakieś bagno Romana. Kiedyś byłem we Włoszech, to było kąpielisko rzymskie i nazywało się po włosku Bagno Romana. Bagno Romana, Bagno Romana. Świetna sprawa. Nikt nie wrzuca grypsów? Proszę państwa, żadnych grypsów pod Romanem. O, dzień dobry. Przepraszam bardzo, ktoś wrzucał jakieś grypsy? Pan tu mieszka?
<clears throat> O co chodzi z tym Romanem Giertychem? Chodzi o to, że najprawdopodobniej brał udział w grupie przestępczej dwanaście osób, w tym milioner i taka tuza trzeciej Rzeczpospolitej, yy, pan Krause.
Tylko przypominam, że operujmy takimi prawdziwymi hasłami, w sensie Trzecia Rzeczpospolita jest cały czas i była. Nie, to nie uznam.
Nie no, w mojej opinii skończyła się ze zwycięstwem Andrzeja Dudy w dwa tysiące piętnastym roku.
No ale no dobra, no to... No dobra, no ale tak ust...
Wtedy można powiedzieć, że wiesz, z tych,
Tak humanistycznie można powiedzieć, ale tak y, ustrojowo mamy trzecią.
z tych cokołów zostały zrzucone symbole.
W każdym razie, no Roman Giertych przez y, kilka lat uczestniczył w procederze wyprowadzania pieniędzy ze spółki pana Krauzego. Chodzi...
Mini, mini, pamiętasz jak mówił mini, mini?
Mini, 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 pamiętam. I chodzi o spółkę Polnord, dwanaście osób, y, wszyscy zatrzymani i wszyscy wypuszczeni przez sąd.
Mm. Mm. Ale to, o jak to w ogóle było? Te dziewięćdziesiąt dwa miliony to tylko, to nie tylko na samego Romana, tylko to przecież na całą ekipę.
Na całą ekipę, na całą ekipę, tak. Na całą ekipę dziewięćdziesiąt, no już dwanaście osób, no to są, to nie są trzy osoby, tak?
No ale zobacz, jeżeli kaucja jest pięć milionów, którą zapłacił od razu, no i z dwanaście osób, każdy musi zapłacić kaucję pięć milionów, to już jest pięć razy dwanaście i się za chwilę z tych dziewięć...
Z miejsca. Ale tylko on tam dostał pięć milionów kaucji, reszta została ten, reszta na innych warunkach, no.
Tak? A zostali. A Krause?
A Krause w ogóle nie musiał wpłacać kaucji i sędzia uznał, że zarzuty są nietrafione.
O. A, no. <laughs>
Rozumiecie, no reforma sądownictwa, wiecie o co.
Tak.
No tak, no syn, syn Krausego, który oczywiście zaatakował fizycznie operatora telewizji polskiej.
Ale... Mm.
No tak, na małej Sycylii trudno o wyrok nawet w przypadku skatowania i pobicia ciężkiego człowieka. Syn.
No nie, no nie skatowanie, ale pobicie i poważne uszkodzenia ciała, tak.
No dobra, ale jednak mazak był obity mocno, no.
Skatowanie to mi się bardziej kojarzy z czymś takim jak wiesz, już tam ucinasz palce, przy ciosy jądra ciężkim przedmiotem z metalu, taki kuksańcem w szczepionkę, no.
Dobra, okej. Wypowiedziałem się nieprecyzyjnie. Masz rację, Mikołaj, przyznaję ci rację.
Pokrzywka.
Wypowiedziałem się nieprecyzyjnie. Uznań, y, ciężki uszczerbek na zdrowiu, tak?
Mm.
Dopuścił się spowodowania.
Człowieku, córka Romana. Kojarzysz córkę Romana?
Tak, widziałem na Twitterze.
Ja widziałem, jak Roman kandydował na prezydenta. Nie kandydował na prezydenta. Coś tam jakąś, jakiś, do, chyba na... To była podczas jednej, podczas jednej z kampanii wyborczych swoich właśnie chodził z takimi dwoma małymi blondyneczkami, córkami i nie wiedziałem, że tak wyrosła już.
Europarlament
No ewidentnie jest to tam ustawienie, wiesz, na, na emocje i granie na emocjach i to jest taka trochę specjalność właśnie mm, <laughs> właśnie T V N-u, Gazety Wyborczej, czyli, czyli jakby wybieranie wydarzeń, które zawierają jakieś zdarzenia emocjonalne właśnie, że jak, które zawierają te zwroty typu moja chora matka albo jak ta Dulkiewicz mówiła, a przypomnę, co się działo z córką Dudy. Człowieku, zastanawiam się, czy jest jakiś taki poziom hipokryzji, który można mm, w sumie osiągnąć, nie robiąc z siebie idioty, znaczy dawno go już T V N przekroczyło. No ale zobacz, jeżeli oni podają informację, że Roman Giertych czuje się fatalnie, że jego życiu zagraża niebezpieczeństwo, że stracił przytomność, a wszyscy lekarze mówią, że to nieprawda, on udaje, e, udaje.
i że stracił przytomność w trakcie przeszukania.
A on nie stracił nie tylko przytomność, ale też świadomość. I odbywało się to mniej więcej tak.
Świadomość, tak.
Przyszedł Bodnar, yy, przyszedł Bodnar, patrzy na niego, on patrzy na Bodnara.
Giertych mówi, jestem świadomy.
Nie, Giertych mówi, No, jestem nieświadomy. Bodnar mówi, no ja go znam bardzo dobrze i zawsze był świadomy. Teraz jest nieświadomy. Przychodzi żona. Ja mówię, nie, bo kto to jest? Kto to jest? Żona mówi, o, to straszne, nigdy nie był w takim stanie, stracił świadomość, naprawdę, przecież mnie by poznał. Nie poznaję, nic nie pamiętam. I potem jeszcze doszło do właśnie, do, doszedł, wszystko, nic nie pamiętał, ale przypomniał sobie nagle jedną rzecz, że przy przesłuchaniu jedną rzecz pamiętam, że jak był w łazience, to poszedł z nim agent C B A i go ukuł czymś.
C B A. Końcówką parasolki z cyjankiem.
Ukuł go czymś takim ostrym i potem Roman stracił świadomość.
Kuku. Tak.
Zupełnie niespodziewanie i zupełnie, zupełnie.
Bo to widziałem w tym.
I lekarze oczywiście dokonali przeglądu ciała Romana Giertycha. To było, było to sporo roboty, bo Roman Giertych jest dużym mężczyzną. Zajrzeli w każdy zakamarek i nie odnaleźli ani jednego nakłucia igiełki, który ukuł pan z C B A, pana, ała, pana Romana Giertycha.
Nie no, tak żarty żartami, ale Roman Giertych to odstawił numer jak w amerykańskich filmach akcji. Wpadają agenci C B A, a on nagle traci przytomność, udaje, że agent C B A w jakiś sposób wpłynął na niego, po czym to przeszukanie nie może się odbyć, tak?
Wiadomość.
Bo Roman Giertych stracił świadomość, jest, musi zostać hospitalizowany i pyk, no przy przeszukaniu musi być prokurator i osoba, której dom jest przeszukiwany. A tu Roman Giertych niestety musi być hospitalizowany i w tym czasie do siedziby Romana Giertycha, do kancelarii czy w jego domu, co się może dziać, Mikołaju?
Czy w tym momencie, na przykład dwa dni później, tacy widzowie T V N-u mają jakieś refleksje na ten temat, że jednak może to nie była prawda, że jego życiu zagrażało niebezpieczeństwo, nie był bliski zawału serca i nie stracił świadomości, tylko może po prostu ściemnia. I nie.
Przypomnę ci tylko, że na wieczorze wyborczym Szymona Hołowni jedną z głównych roli pełnił Roman Giertych, który teraz jest bohaterem na nagłówkach i no ciekawe, czy Roman Giertych będzie jeden z przedstawicieli partii Hołowni.
Mm. Tak, tłumaczył czemu. No bo Roman Giertych wywodzi się przecież, jak wiesz, z Lotniczego Pogotowia Ratunkowego, L P R.
Dokładnie, tak jest.
I bliskie są mu tradycje e, katolickie, a przecież, e, przecież Tymon Hołownia wywodzi się z T V N Religia, czyli też bliskie są mu wartości religijne.
Super partia. Dokładnie tak.
E, I jakoś tak się złożyło, że panowie się polubili.
No przedstawiciele kato-Talibanu.
Tutaj powinni nawet przyznać rację skrajnie lewicowi widzowie, że Prawo i Sprawiedliwość zrobiło dobrą rzecz, to znaczy pozbyło się antysemityzmu z Polski, no bo na przykład, że Gazeta Wyborcza i Roman Giertych się zaprzyjaźnią, to tego bym się nie spodziewał jeszcze parę lat temu.
No jeszcze dwanaście lat temu przecież Gazeta Wyborcza wróżyła, że demony przeszłości już, już, już czyhają za rogiem i Roman Giertych był tym demonem nacjonalizmu i demonem przeszłości, który antysemityzm wyssał z mlekiem matki. Tam w ogóle tak lecieli w tej wyborczej.
Tymczasem okazało się tak, okazało się tymczasem, że jest zupełnie odwrotnie.
Że jest ikoną opozycji jak niegdyś Mateusz Kijowski.
Człowieku! A w ogóle Mateusz Kijowski jest ciekawą też postacią, bo też go bronił Dubois, ten prawnik warszawski.
Dubois.
A znam gościa, który u niego przez chwilę był na praktykach. On się ogólnie zajmował jakimś tam Pruszkowem i tak dalej.
Że ma Ziemowit, że suis Polonais?
Dubois to znaczy drewniak.
Dubois.
Du to jest z po francusku, trochę po francusku.
Dubois.
Bois to jest drewno. Dubois to dre, drew, drewniak.
Omelette de fromage.
Jak powiedzieliśmy drewniak. Czyli pan Drewniak, który jest adwokateiro Romano, tak, który stracił świadomość na chwilę i zaczął uważać, że jest koniem w pewnym momencie śledztwa.
Pana konia.
Z, właśnie ciekawą karierę prowadzi, bo najpierw mafia pruszkowska, potem Kijowski, potem Roman Drewniak, mecenas Drewniak, no.
A, a nie pokusiłbyś się o tezę, że Dubois, czyli drewniak i <laughs> Roman Giertych, koń, to jest trochę taki koń trojański, bo i on był z drewna i, i nie czujesz tutaj tego?
Tak! Koń trojański czwartej R P.
Dubois Giertych.
I tak nazwiemy odcinek. Dobra. To montuję i wysyłamy. Człowieku!